Ja witam bardzo serdecznie na dzisiejszej wycieczce. Nazywam się Witold Gryła, tak jak tutaj kolega powiedział, i dzisiejszy spacer będzie dotyczył getta łódzkiego i tak jak tutaj kolega powiedział, właśnie siedemdziesiąt pięć lat temu, ósmego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, można powiedzieć, że zostało wydane rozporządzenie o utworzeniu właśnie getta łódzkiego, jak to Niemcy nazywali, takiej żydowskiej dzielnicy mieszkaniowej. Przed drugą wojną światową w Łodzi mieszkało mniej więcej około dwustu trzydziestu tysięcy Żydów, czyli mniej więcej jakieś trzydzieści procent społeczności Łodzi, która liczyła sześćset siedemdziesiąt tysięcy, z tego Niemców było około siedemdziesięciu tysięcy. Także można sobie wyobrazić, jak inne to było miasto, jeżeli chodzi o właśnie tą strukturę narodowościową w, w Łodzi, bo można powiedzieć, że co trzeci mieszkaniec był e, mieszkańcem e, po prostu Żydem. Było to szupo, czyli taka policja porządkowa, która właśnie e, pilnowała e, granic getta przede wszystkim, ale również ewentualnie porządku w getcie. E, co pewien czas po prostu e, były posterunki i e, ci żołnierze niemieccy, którzy właśnie pełnili służbę, mieli pełne prawo strzelać do każdego Żyda, który zbliżał się do e, granic getta e, i często e, po prostu e, no, kończyło się to śmiercią dla osoby, która się zbliżała właśnie do, e, do granicy. E, oprócz tego e, funkcjonowała policja taka polityczna, czyli Gestapo, e, i również policja kryminalna, czyli e, Kripo. E, I właśnie w tym budynku za moimi plecami e, była właśnie siedziba tej policji kryminalnej. E, z tym, że trzeba sobie jasno powiedzieć, że taką podstawową funkcją tej policji kryminalnej, jeżeli chodzi o teren tutaj getta, to było wydobycie wszystkich możliwych e, środków finansowych od ludności, która się właśnie tutaj przeprowadziła. E, I chodziło o to, żeby za pomocą właśnie e, i szpicli, i jakichś donosów, jak również poprzez tortury uzyskać informacje o jakichś zasobach finansowych czy jakichś przedmiotach wartościowych, które ludność getta sobie Właśnie gdzieś tutaj ukryła, ewentualnie żeby uzyskać informację, gdzie poza gettem ktoś sobie jakieś wartościowe, cenne przedmioty czy pieniądze gdzieś tam zachował. A w późniejszym czasie jak gdyby zaczął się tworzyć wyraźnie drugi kierunek, czyli chodziło o to, żeby stopniowo getto przekształcać w obóz pracy, żeby ci ludzie, tutaj, którzy tutaj mieszkali, byli przydatni i żeby produkowali przedmioty na potrzeby gospodarki niemieckiej. Tutaj przywożono te rzeczy i one były segregowane i to, co jeszcze dało się wykorzystać, było wykorzystywane. A w późniejszym okresie w kościele była e, sortownia puchu i pierza i ze względu na to e, również nazywano ten kościół e, Białą Fabryką. To może tak w nawiązaniu trochę do Białej Fabryki, która e, i również właśnie w Łodzi e, doszło do utworzenia e, takiej rady. E, natomiast po powstaniu pierwszej rady część tej rady została aresztowana i stracona i później przy tworzeniu nowej no już tak chętnych nie było i można powiedzieć, że część osób, które trafiły do tej rady, trafiło trochę z przymusu. Natomiast tutaj na pewno warto od razu powiedzieć o tym, że przez Niemców został wybrany przełożony Alteste der Juden, czyli Chaim Mordechaj Rumkowski. I on stanął na czele właśnie tej rady. Szkolnictwo funkcjonowało, można powiedzieć, że był taki wydział jak dotyczący oświaty, było sądownictwo takie wewnętrzne, było więzienie, powstała taka wewnętrzna jak gdyby policja żydowska, która zresztą miała tutaj siedzibę właśnie przy ulicy Lutomierskiej. I można powiedzieć, że Niemcy w znacznym stopniu dali mu taką autonomię, jeżeli chodzi o organizowanie tego życia wewnętrznego w getcie. Natomiast wiadomo, że to wszystko było pod pełną kontrolą Niemców i w granicach, które oni tutaj nakreślili. I jak już jesteśmy właśnie przy funkcjonowaniu tego, tego, tej wewnętrznej organizacji getta, to warto tutaj wspomnieć o tym budynku, który mamy po skosie. W tamtych właśnie budynkach z tamtej strony funkcjonowało wiele instytucji gettowych, Wydział Statystyczny, archiwum, tam było kolegium rabinackie, była centrala telefoniczna, obok była również poczta i Tam między innymi też była spisywana kronika getta i ta kronika getta szczęśliwie przechowała się do naszych czasów i została teraz kilka lat temu wydana w pięciu tomach, także jeżeli ktoś chce sobie poczytać na temat historii getta, to jak najbardziej jest to możliwe. Tam są opisywane po prostu takie codzienne, najważniejsze wydarzenia z historii właśnie getta łódzkiego. Trzeba oczywiście pamiętać, że ta kronika była pisana no, przez osoby, które funkcjonowały jak gdyby w ramach tej struktury, która zarządzała gettem, więc niekoniecznie wszystko, co tam jest napisane, było, że tak powiem, jasnym przekazem, tak? I szacuje się, że na terenie jak gdyby getta zmarło ponad czterdzieści tysięcy osób po prostu właśnie ze względu na choroby, na wycieńczenie organizmu i ewentualnie tutaj poprzez to, że po prostu ktoś został nawet zastrzelony, bo tak jak mówiłem, tutaj Niemcy strzelali do osób zbliżających się do, zbliżających się do granic getta, jak również czasami po prostu urządzali sobie takie polowania po prostu na Żydów. I tutaj warto wspomnieć, tak jak mówiłem, że tutaj właśnie przechodziła kładka. Dużo jest zdjęć pokazujących właśnie tą kładkę tutaj, jak się kończy mur kościoła, przechodziła na tą stronę, tego budynku tutaj nie było i właśnie ten kościół wraz z tą kładką to też jest często pokazywany jako właśnie symbol tutaj getta łódzkiego. Getto było również wspomagane środkami finansowymi, między innymi tutaj było wsparcie jointu, ale to też oczywiście było tam od czasu do czasu i tylko takie, można powiedzieć, że krótkotrwałe wpływy, które wspomagały jak gdyby tutaj tą gospodarkę właśnie getta. Warto tutaj powiedzieć, że tutaj zaraz na samym końcu ten ostatni budynek, tam jeszcze długo po wojnie była apteka i w czasach getta również była apteka i a propos tego tak. I a propos tego warto powiedzieć, że tutaj funkcjonowały na terenie getta szpitale, funkcjonowali lekarze, funkcjonowały apteki, natomiast wiadomo jest, że dostęp do leków też był ograniczony i w pewnym momencie, kiedy właśnie te choroby się bardzo mocno rozwijały, no zakup lekarstwa był bardzo trudny i lekarstwa były bardzo drogie i często ludzie wymieniali jedzenie na lekarstwa, czy jakieś właśnie jeszcze wartościowe rzeczy, które, które im pozostały. Niektóre zdjęcia, które ja Państwu pokazuję i które można zobaczyć w internecie, są kolorowe i one z kolei były robione przez Artura Geneweina, to był taki e, urzędnik e, administracji tej niemieckiej gettowej, e, czyli Gettoverwaltung. E, ona miała siedzibę przy ulicy Jaracza e, obecnej, a wtedy to się nazywało chyba Moltke Strasse, jeśli dobrze pamiętam. E, tak. E, I kwestia wyglądała w ten sposób, że właśnie e, ten e, Genewein trafił tutaj e, pracować jak gdyby w księgowości właśnie tej administracji gettowej. E, e, I w związku z tym, że właśnie zarekwirowano jakiś aparat fotograficzny, to on miał możliwość robienia zdjęć. E, zresztą zachęcam Państwa, bo w internecie można zobaczyć taki film e, Fotoamator. To jest tak zwany Plac Jojny Pilcera. I tutaj właśnie w okresie getta przede wszystkim funkcjonował w początkowym okresie handel. Także proszę też sobie puścić to zdjęcie. I no niewiele się to zmieniło do, do chwili obecnej, tak jak popatrzymy na to zdjęcie. A w późniejszym okresie, kiedy no, Rumkowski starał się ograniczyć właśnie taki czarny rynek w getcie, to tutaj była składnica warzyw i tutaj również w tych budynkach funkcjonowała taka kuchnia dla inteligencji. Również właśnie w czasach getta no, bardzo mocno funkcjonował ten czarny rynek i ludzie tutaj bardzo mocno handlowali. No i trzeba powiedzieć sobie, że właśnie ten handel, który funkcjonował jak gdyby w, w ramach getta, no to często jak gdyby sprzyjał właśnie temu, żeby każdy mógł zdobyć to, na czym mu zależało, tak? Czyli jeżeli jeden brakowało mu lekarstw, drugi potrzebował jedzenia, trzeci miał coś wartościowego do, do wymiany czy do sprzedaży, no to właśnie w ten sposób się to e, odbywało. Natomiast tutaj przy okazji tego, że jesteśmy przy ulicy Łagiewnickiej, gdzie jeszcze tutaj jest torowisko, e, to warto wspomnieć również o tym, że e, tak jak mówiłem, były te linie tramwajowe, które przechodziły przez getto Wilanowskiego i one e, stanowiły jakby komunikację pomiędzy tymi częściami właśnie e, łodzi, które przechodziły właśnie przez getto te linie. To oprócz tego również funkcjonował tramwaj gettowy, który e, został zbudowany w tym celu, żeby połączyć jak gdyby stację e, Radegast tutaj właśnie z gettem i w ten sposób tutaj dostarczano e, różne surowce do tego, żeby właśnie to getto tutaj produkowało, jak również poprzez, e, poprzez właśnie tę stację później e, wywożono towary, które tutaj były e, produkowane.
Szanowni Państwo, dotarliśmy do Bałuckiego Rynku. No, Bałucki Rynek w czasach getta wyglądał zupełnie inaczej. Ja tutaj Państwu pokażę, pokażę kilka zdjęć. Teren Bałuckiego Rynku był terenem, można powiedzieć, jak gdyby wyłączonym z getta. Wstęp jak gdyby na teren tutaj Bałuckiego Rynku był za specjalnymi przepustkami. Natomiast na tym Bałuckim Rynku można powiedzieć, że funkcjonowały takie najważniejsze instytucje gettowe. Między innymi właśnie tak zwany Centralny Sekretariat, gdzie właśnie urzędował Rumkowski. Było tutaj Centralne Biuro Resortów Pracy, jak również tutaj była ta ekspozytura tego niemieckiego zarządu getta i to wszystko było w takich barakach. Także Chaim Mordechaj Rumkowski urodził się w Wilnie w ziemi witebskiej, natomiast pod koniec, pod koniec dziewiętnastego wieku przeprowadził się do Łodzi. No i początkowo również próbował tutaj e, zrobić interes, tak jak wielu innych e, ludzi. On zajmował się produkcją pluszu między innymi. E, Natomiast e, później, kiedy wybuchła pierwsza wojna e, światowa, e, on e, przeniósł się do Moskwy. Tam między innymi działał w ramach takiego jak gdyby stowarzyszenia, które właśnie miało pomagać Żydom tutaj na terenie Królestwa Polskiego. Natomiast po pierwszej wojnie światowej wrócił do Łodzi i między innymi, między innymi sprzedawał ubezpieczenia. Można powiedzieć, że takim ukoronowaniem tej jego działalności był, była taka, można powiedzieć, ferma i dom taki dla dzieci, młodzieży w Helenówku. To budynek, który już jeszcze przed drugą wojną światową właśnie był budynkiem kasy chorych, a tutaj ten budynek, ten szpital był jak gdyby filią tego szpitala, który jest przy ulicy Kopcińskiego.
Natomiast właśnie w czasie, w czasie getta również tutaj był szpital, przynajmniej w początkowym okresie, bo później po likwidacji szpitali tutaj był resort krawiecki, czyli tutaj właśnie szyto, mówiąc krótko, tak. I może warto powiedzieć, że Rumkowski również w tym budynku na pierwszym piętrze tutaj miał swoje mieszkanie przez pewien czas funkcjonowania getta. Natomiast on miał taką wizję, że poprzez to, że udowodni się Niemcom, że ci Żydzi, którzy tutaj w getcie funkcjonują, są przydatni, że właśnie poprzez tą pracę, którą wykonują, że będzie szansa jak gdyby na to, żeby ten zły okres po prostu przetrwać. I myślę, że warto tutaj powiedzieć o tym, że on miał, no można powiedzieć, że taką podbudowę, jeżeli chodzi o wychowanie takie religijne. On był religijnym Żydem. A jak wiemy, no, w społeczności żydowskie no, w wielu krajach musiały w różnych okresach po prostu przetrwać i on również uważał, że po prostu ten okres, który tutaj ci Żydzi w getcie łódzkim no, muszą jakoś przetrwać i że dzięki temu, że właśnie poprzez jak gdyby porządek, podporządkowywanie się tym niemieckim zarządzaniom i poprzez tą pracę, którą tutaj będą wykonywać, że dzięki temu jak gdyby przeżyją. I, i że po prostu udowodnią to, że warto jak gdyby utrzymywać ich tutaj przy życiu. I tutaj szyto na potrzeby armii niemieckiej, tutaj szyto czapki, mundury, tutaj wytwarzano buty, tutaj wytwarzano również meble. Oprócz tego tutaj część produkcji, która tutaj w getcie funkcjonowała, trafiała do takich modnych sklepów, między innymi Neckermanna w Niemczech. Tutaj szyto gorsety, bieliznę, no wiele różnych, wiele różnych rzeczy. Tak, tutaj pani właśnie mówi, że tam również po przeciwnej stronie też również funkcjonował szpital dziecięcy, a później szwalnia. Natomiast może też warto tutaj wspomnieć, jak już jesteśmy właśnie przy tym, że pani powiedziała, że tam był szpital dziecięcy, to we wrześniu czterdziestego drugiego roku, o czym jeszcze będę później mówił, była wielka szpera i w tym czasie Niemcy zdecydowali o tym, że z getta łódzkiego zostaną wywiezieni do Chełmna osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i dzieci do lat dziesięciu. I właśnie w tamtym szpitalu, o którym pani mówiła, tam właśnie dzieci tych policjantów żydowskich, którzy jak gdyby mieli prawo zostawić te swoje dzieci, tam były schowane. Natomiast tutaj właśnie była zbiórka tych dzieci, które były do wywiezienia. Także można powiedzieć, że po dwóch stronach ulicy była kwestia, kto będzie żył, a kto zostanie, kto zostanie wywieziony. Tutaj pani właśnie mówi, że były wyrzucane dzieci po prostu z piętra bezpośrednio, bezpośrednio na, na samochody. Tak jak wspomniałem, to było bardzo ważne miejsce, zwane było e, mózgiem albo sercem getta właśnie z tego względu, że tutaj e, były to najważniejsze instytucje gettowe. E, przez teren właśnie połódzkiego rynku również były dostarczane czy surowce, czy żywność, e, a z kolei tędy też e, wyjeżdżały produkty właśnie te, które wytwarzano, e, wytwarzano w getcie łódzkim. To, że tutaj właśnie pracowano, wytwarzano wiele produktów, to też dawało jeszcze takie korzyści Niemcom, że mogli wysłać swoich, e, swoich jak gdyby rodaków, swoich Niemców na, na, na front. No i tak jak Państwu mówiłem, e, w ramach jak gdyby tych niemieckich, e, tych niemieckich instytucji, które tutaj odpowiadały za funkcjonowanie getta, było właśnie, e, było właśnie to Kripo, Szupo, a również Gestapo. I właśnie w tym budynku po drugiej stronie, tam gdzie jest apteka, tam właśnie, właśnie tam był rewir tej policji porządkowej niemieckiej Szupo i również tam była taka placówka Gestapo. I tak jak Państwu mówiłem, Rumkowski wierzył w to, że właśnie poprzez tę pracę i takie miał hasło, że naszą jedyną drogą jest praca, no uda się tutaj utrzymywać to getto przy, przy, przy funkcjonowaniu. I można powiedzieć, że można powiedzieć, że to, że to getto tak długo funkcjonowało, to właśnie była zasługa tej organizacji, którą tutaj Rumkowski wprowadził, jak również temu, że e, można powiedzieć, że e, on był dogadany jak gdyby z tym niemieckim zwierzchnikiem getta, czyli Hansem Libowem. No i trzeba sobie jasno powiedzieć, że e, Ta postawa Rumkowskiego no, była e, przez większość mieszkańców tutaj e, funkcjonujących no, odbierana e, nie najlepiej, bo cała ta nienawiść w bardzo mocnym stopniu właśnie skupiała się na Rumkowskim i na tych władzach żydowskich, które tutaj funkcjonowały. I co jest istotne, często jak gdyby ta ludność, która tutaj funkcjonowała, utożsamiała całe to zło właśnie z Rumkowskim i z jego jak gdyby tutaj urzędnikami, a wcale nie z Niemcami. Często było tak, że ci Żydzi, którzy tutaj funkcjonowali na terenie getta, przez długie okresy czasu w ogóle Niemca nie widzieli. Także oni uważali, że to złego, co się tutaj dzieje, to jest wynik właśnie tego złego zarządzania, złego rozdziału właśnie czy żywności, czy, czy lekarstw pomiędzy tą ludność. Po prostu tutaj ludzie oddawali to, co jeszcze mieli cennego, żeby jeszcze w miarę możliwości zdobyć jakieś e, środki na pozyskanie żywności, e, na pozyskanie lekarstw, e, czy na załatwienie różnych spraw swoich e, na terenie getta. E, no i tak jak mówiłem Państwu, e, właśnie brak żywności, e, zimno w okresie zimowym, no to były takie rzeczy, które bardzo doskwierały ludności tutaj na terenie getta. I warto tutaj powiedzieć, głód był tak, że tak powiem, ogromny, że ludzie zabijali się o grypki od ziemniaków, że w miarę możliwości w okresie letnim starali się wykorzystać jakąś wolną przestrzeń na to, żeby sobie posadzić jakieś warzywa. Często było tak, że ktoś posadził, a ktoś inny, zanim to dojrzało, już mu to ukradł i zjadł. Także tutaj jak gdyby no problem braku żywności to był problem, który właściwie można powiedzieć, że codziennie zaprzątał każdemu, oprócz tych, którzy właśnie byli w tej elicie gettowej, myśli ludzie od obudzenia się do później zaśnięcia cały czas myśleli o tym, w jaki sposób gdzieś zdobyć jedzenie. Warto powiedzieć, że były takie przypadki, że jeżeli jakiś członek rodziny zmarł, a ponieważ jak gdyby dystrybucja żywności odbywała się w oparciu o takie bony kartki, to nie zgłaszano takich przypadków, gdy ktoś miał chleb, to ktoś inny mu na ulicy wyrywał. Także naprawdę tutaj kwestia zdobycia pożywienia, no to była kwestia tak naprawdę życia i śmierci. Ludzie dostawali takiej opuchlizny głodowej, takich ludzi, którzy widać było, że już długo nie będą żyli, nazywano klepsydrami. A z kolei Niemcy takie getta, właśnie tak jak getto łódzkie nazywali, skrzyniami śmierci. Także trzeba sobie zdawać sprawę, że warunki masowe, tak jak już Państwu wspomniałem,